Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem pan Stanisław Michalkiewicz. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Prawnik, publicysta, były sędzia Trybunału Stanu, można by tu wymieniać, wykładowca na wyższych uczelniach, założyciel Unii Polityki Realnej i od tego chciałbym zacząć. U P R działał dość prężnie swego czasu. My tutaj w Gorzowie, słysząc Unia Polityki Realnej, pojawia się nazwisko Rafał Zapadka. U P R już, U P R jeszcze istnieje?
Istnieje, ale ja już zakończyłem swoją przygodę z U P R-em. W momencie, kiedy rozpoczęły się te rozłamy, już nie chciałem w tym brać udziału, nie chciałem w tym uczestniczyć i wycofałem się z polityki. To znaczy z takiego czynnego udziału w polityce nigdzie nie kandyduję, nigdzie nie należę. Skoncentrowałem się na publicystyce. No i właściwie dobrze mi z tym, dlatego że pozwala mi to zachować dystans. A tak to gdybym nadal był członkiem partii, to musiałbym się bardziej liczyć ze słowami, a tak to mogę...
Dyscyplina ta musiałaby być partyjna, prawda?
Tak, tak, no lojalność wobec partii by mnie obowiązywała.
Lojalność wobec...
A tak nawet jakbym gdzieś był jakimś parlamentarzystą, posłem czy senatorem, to tak samo no, musiałbym się jakoś akomodować do klubu parlamentarnego. Natomiast teraz do niczego się nie muszę dostosowywać poza czytelnikami. Czytelnicy są moimi pracodawcami. W związku z tym no trochę jestem tak, takim wolnym strzelcem i bardzo mi to odpowiada.
Jest pan sobie sterem, żeglarzem, okrętem. No, no właśnie, a wracając do dzisiejszego dnia, jest pan z wizytą na ziemi lubuskiej. Jaki jest cel tej wizyty? Spotkania?
Dwa spotkania mam tutaj mieć na ten sam temat, ale tylko w dwóch różnych miejscowościach, w Gorzowie Wielkopolskim i w Strzelcach Krajeńskich.
Spotkania? Za krajem.
Tematem mojej prelekcji, która zawsze takie spotkanie z publicznością otwiera, jest Polska wobec kryzysu. I w tej prelekcji chcę przedstawić mechanizm kryzysu finansowego, który się przekształca w kryzys gospodarczy. Zresztą to na naszych oczach widać właśnie ten moment. Kryzys trwa już trzeci rok. Ja pamiętam, jak początek tego kryzysu zastał mnie w Stanach Zjednoczonych, mogłem obserwować to, jak w tym momencie narodzin. No i teraz jak byłem po raz drugi, po trzech latach, no to Sytuacja cały czas dynamicznie się rozwija. No i pewne takie, pewna reakcja bardzo negatywna wobec środowiska finansowego. Byłem, będąc w Nowym Jorku, poszedłem tam na Wall Street, że właściwie to nie na samym Wall Street ta manifestacja się odbywała, ten protest, tylko w takim parku w pobliżu. No i miałem okazję zobaczyć to znowu na własne oczy, nawet nagrać taki komentarz do kamery, no bo to jest ciekawe zjawisko i to nie tylko w Nowym Jorku, tylko w różnych miastach Stanów Zjednoczonych narasta takie zniecierpliwienie <clears throat> wobec pewnych form pasożytnictwa, jakie świat finansowy uprawia na gospodarce. Rzeczywiście tak jest. Rzeczywiście tak jest. Co się z tego narodzi, trudno powiedzieć, dlatego że jak byłem właśnie tam w tym parku, gdzie protestują, to widziałem wznoszone hasła republikańskie, ale widziałem też portret Che Guevary, więc zaniepokoiło mnie to, żeby się nie zrobiła z tego jakaś kolejna wersja komunistycznego eksperymentu.
No właśnie, a wracając do Polski w kryzysie. Ja wczoraj miałem okazję prowadzić panel dyskusyjny, gdzie właśnie finansiści dyskutowali o tym, co się dzieje, o zatorach finansowych w firmie, ale wszystko właśnie w odniesieniu do tego kryzysu. No i bardzo takich dużo pesymistycznych zdań się pojawiło, że z tego nie wyjdziemy, że no, no będzie źle.
Wygląda na to, że, że, ta, że te pesymistyczne oceny są trafne, dlatego że, wie pan, żeby ten mechanizm kryzysu, ja właśnie o tym zamierzam mówić, lepiej poznać, lepiej zrozumieć, to trzeba się cofnąć w czasie, bo moim zdaniem taką przyczyną, praprzyczyną kryzysu finansowego była decyzja prezydenta Nixona z piętnastego sierpnia siedemdziesiątego pierwszego roku o wycofaniu się Stanów Zjednoczonych z porozumienia z Bretton Woods. I nikt sobie wtedy nie zdawał sprawy.
Czy wydarzenia z ponad trzydziestu lat mogą mieć wpływ?
No tak, no mają, dlatego że od piętnastego sierpnia siedemdziesiątego pierwszego roku świat odszedł od standardu złota i w ten sposób upadła ostatnia bariera, która hamowała chciwość banków emisyjnych. I w tej chwili produkcja pieniądza, tego pustego, jest tak duża, że no, niedawno byłem na takiej dyskusji Pafery Liberty Weekend pod Wrocławiem i tam o tych sprawach rozmawialiśmy i zapytałem profesora Kraśnickiego, jak mniej więcej wygląda w tej chwili skala produkcji pieniądza przez banki emisyjne. I on mi powiedział, że mniej więcej szacunkowo się określa, że ośmiokrotnie przekracza wartość światowego P K B.
Ośmiokrotnie. Kilkanaście lat temu, jak było tąpnięcie takie na giełdach Dalekiego Wschodu, to szacowano, że ilość pieniądza obiegowego na rynku mniej więcej dwa i pół raza przekracza wartość bogactwa, jakie istnieje na ziemi. Teraz już ponad ośmiokrotnie, więc wie pan, to jest właśnie ta przyczyna kryzysu finansowego, ponieważ sektor finansowy przestaje pełnić, on pozornie tylko pełni rolę usługową w gospodarce, a tak naprawdę to jest pasożytem gospodarki, pasożytuje na gospodarce. I w jaki jest rezultat? Proszę zwrócić uwagę, niepokojący bardzo i to właśnie w Ameryce to zaczyna być przedmiotem tej złości wobec sektora finansowego, że poprzez produkcję pieniądza fiducjarnego, tego pieniądza pustego, środowiska finansowe przechwytują własność obywateli i właściwie przechwytują to bogactwo, które ludzie wytwarzają swoją pracą. Bo jeżeli państwo, na przykład tak jak Polska, Polska, dług publiczny Polski to jest około dziewięćset miliardów złotych i ten dług się powiększa z szybkością mniej więcej w tej chwili już około osiem tysięcy złotych na sekundę. No i koszty obsługi długu publicznego w tym roku, jeśli nie stanie się nic okropnego, może się nie stanie, to przekroczą trzydzieści osiem miliardów złotych, czyli tysiąc złotych na obywatela, nie licząc tych, którzy wyemigrowali, więc około pięć tysięcy złotych na statystyczną rodzinę yy, polską.
Tak. Polską.
No to to jest bardzo dużo, tym bardziej, że jeszcze są inne tytuły i to wyjaśnia przyczyny, dla których tak wielu ludzi nie, nie odczuwa zupełnie, nie może odczuć efektów wzrostu gospodarczego. Nawet nie mogą tego podtrzymać, muszą to natychmiast oddać y, tym, którzy pożyczają polskiemu rządowi pieniądze, czy polskim rządom pieniądze, bo to nie jeden rząd napożyczał, to wszystkie. Więc to jest sytuacja niewolnika, bo istota niewolnictwa nie polega na tym, że tego niewolnika właściciel bije, czy że go przezywa, czy tam go maltretuje, tylko istota niewolnictwa polega na tym, że niewolnik musi pracować na swojego pana, to znaczy oddawać mu bogactwo, które swoją pracą wytwarza.
Pracą.
No to właśnie w takiej sytuacji, w taką sytuację coraz bardziej brniemy i dlatego mówię, że sektor finansowy staje się pasożytem gospodarki i takim właściwie pasożytem ludzi. Na ludziach pasożytuje, tak jak tasiemiec uzbrojony. On, tasiemiec sobie nie zdaje sprawy z tego, że on niszczy organizm żywiciela.
Aż go zniszczy. No to umrze razem z tym żywicielem, ale on to <laughs> robi nieświadomie. Taka jest jego natura. I moim zdaniem, żeby powrócić do, żeby jakoś sytuację opanować, to niezbędny jest powrót do standardu złota. I ten sektor bankowy trochę, sektor finansowy trzeba trochę zdyscyplinować.
O tych finansach szerzej będą mogli wszyscy zainteresowani posłuchać na pańskich spotkaniach. One odbędą się dzisiaj?
Tak.
O w jakich godzinach?
W Strzelcach Krajeńskich o szesnastej, a osiemnasta trzydzieści w Gorzowie Wielkopolskim w bibliotece, także zapraszam.
Zapraszamy na spotkanie gorzowskie. A ja bym chciał powrócić, bo jest pan autorem, był pan autorem tak zwanej małej konstytucji, chyba bodajże w dziewięćdziesiątym tak, w dziewięćdziesiątym, ale w dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Nie małej, dużej też.
Ja mówię o tej, którą, która miałaby dawać prezydentowi większą swobodę działania, większe możliwości. To, to ten pomysł, ta konstytucja nie, nie zyskała, przeczytałem na pańskich stronach internetowych, aprobaty ówczesnego prezydenta Lecha Wałęsy.
No trochę
A o, co, co ona miała dawać właśnie?
mała konstytucja zmieniała system polityczny państwa z parlamentarno-gabinetowego na prezydencki. I ta duża też. Ja uważam, że nie ma żadnego powodu, żeby utrzymywać dwa ośrodki władzy wykonawczej, które siłą rzeczy muszą wchodzić ze sobą w kolizję i nawet tak zaprzyjaźnieni politycy jak prezydent Komorowski i premier Tusk, jednak jakieś tam iskrzenia między nimi są.
Polski i premier Tusk.
Nie dlatego, żeby tam się nie lubili, bo przypuszczam, że tak nie jest. Natomiast no, każdy z nich, każdy, każda władza dąży do ekspansji i siłą rzeczy muszą być kolizje. Nie ma żadnego powodu, żeby były dwa ośrodki władzy wykonawczej. Co więcej, w sytuacji, kiedy w szerokim, opinia publiczna też dochodzi do takiego wniosku, że dotychczasowy system wyborczy w Polsce doprowadził do oligarchizacji sceny politycznej. Tu widać, że ci sami ludzie są od dwudziestu lat i tylko się tasują, zmieniają szyldy partyjne, tam przechodzą z jednej partii do drugiej.
Tylko, tylko, tylko się te partie.
Więc to rzeczywiście i ta scena polityczna jest zamknięta. Dopływu świeżej krwi właściwie nie ma. Chyba że taki, no chyba że to takie, wie pan, gabinet osobliwości jak ruch Palikota.
Ruch Palikota.
Rzeczywiście to jest coś nowego, bo środowiska kryminalne wreszcie zyskały reprezentację parlamentarną w osobie właśnie ruchu Palikota, w postaci ruchu Palikota. Natomiast generalnie ta scena polityczna jest zamknięta. I żeby przełamać tę władzę partyjnych sztabów, to jest ruch jednomandatowych okręgów wyborczych, który postuluje zmianę. Rzeczywiście ta zmiana by mogła zapewnić dopływ świeżej krwi, ale z kolei niesie ze sobą ryzyko, że Sejm będzie bardzo mozaikowy taki, a ponieważ zadaniem Sejmu przy obecnym systemie politycznym parlamentarno-gabinetowym jest nie tylko tam uchwalanie ustaw, ale przede wszystkim stworzenie stabilnej podstawy politycznej dla rządu, to to drugie zadanie mogłoby się okazać bardzo trudne do wykonania, być może nawet niewykonalne. Chyba żeby korupcja zapanowała, żeby wtedy tych posłów trzeba było przekupywać, żeby rząd popierali. Otóż, żeby tego uniknąć, dobrze by było, bo i tak, żeby wprowadzić jednomandatowe okręgi wyborcze, to trzeba by dokonać zmiany konstytucji. To skoro już tak, to można by było generalnie zmienić konstytucję i zamiast systemu parlamentarno-gabinetowego wprowadzić system prezydencki. Prezydent jako jedyny organ władzy wykonawczej. No i korzyści z tego były takie, że władza wykonawcza nie zależałaby od układu sił w Sejmie, tak, a poza tym na pięć lat kraj miałby stabilny rząd.
W parlamencie. Mhm.
To jest bardzo duża wartość i dlatego myślę, że mimo, że ten projekt przed, przygotowałem jeszcze w dziewięćdziesiątym drugim roku, rzeczywiście on nie zyskał aprobaty, ale nie z tego powodu, panie redaktorze, tylko z tego, że postulowałem tam w tym projekcie zmniejszenie liczebności Sejmu do stu dwudziestu posłów. Moim zdaniem nie ma żadnego powodu, żeby było ich więcej. No i posłowie, którzy doczytywali do tego miejsca, oddawali mi ten projekt, że nie tam, bo tak.
O, od razu oddawali. Zrozumiałe, w, w obecnych czasach byłoby tak samo.
Myślę, że tu się nic nie zmieniło, tak.
Nasz czas powoli dobiega końca. Jeszcze dwa słowa komentarza na temat nowego rządu, który wczoraj przedstawił premier Donald Tusk.
No po pierwsze, ten rząd nie jest nowy.
Nowy, nowy stary.
Nowych, nowych ministrów jest niewielu. Część spośród tych nowych to byli wicemini-, to są byli wiceministrowie, więc to nie jest nic nowego. Dwie, dwa, dwie nowe postacie. Pan, właściwie jedna nowa postać, na którą zwracam uwagę, to jest Jarosław Gowin jako minister sprawiedliwości. Moim zdaniem to jest taka, taki gest polityczny ze strony premiera Tuska pod adresem Kościoła, czy opinii katolickiej szerzej, że proszę bardzo, no wyciągam rękę tutaj, poseł Gowin pobożny, prawda, jest ministrem sprawiedliwości, chce współpracy, bo jak nie, no to Palikot. Bo jak nie, to Palikot.
To panik. A takie postacie.
I drugi, i drugi,
A nie irytują pana te właśnie to, że niefachowcy zostają, tak jak ministrem sportu pani Mucha, która no tak na sport.
proszę pana, no trudno być fachowcem od sportu. Moim zdaniem to Minister nie musi być sportowcem. Podobnie jak no, poseł Gowin też nie jest prawnikiem.
Jest filozofem.
Tak, ale to wie pan, ja bym nie przywiązywał do tego wagi. Od takiej, od takiej fachowości to każdy minister ma dyrektorów departamentów i oni są fachowcy. On nadaje tylko ogólny kierunek, a to potrafi. Także myślę, że nie jest tutaj...
To tak jak dyrektorem szpitala nie musi być lekarzem.
Tak, nie jest to jakaś taka, wie pan, straszna zbrodnia.
Zapraszamy na spotkanie z panem Stanisławem Michalkiewiczem na osiemnastą trzydzieści dzisiaj do Biblioteki Wojewódzkiej Miejskiej w Gorzowie.
Zapraszam, dziękuję bardzo.
A ja dziękuję panu za przybycie do studia. Stanisław Michalkiewicz, prawnik, publicysta, no, można wymieniać się wiele, tak jak na początku, wykładowca, sędzia Trybunału Stanu, założyciel Unii Polityki Realnej, był państwa moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Bąk, do zobaczenia.